Będę grał. Dobra, tam się bawię się tymi celownikami, jak to by zależało od celownika. Tu trzeba mieć, kur... poustawiane dobrze, a nie tam celownik. Bez celownika też bym zabijał, patrz to. Crosshair zero i chuj. Jedziemy, dawaj na headak, gdzie ten? Zobacz, zobacz, zobacz. Bez celownika. Po chuj mi ten celownik. Się tylko denerwuję, zmieniam co rundę.
Do Olofa.
Na pięć wchodzę.
Olof jest raczej.
Od noga jest, kur... Wraca, wraca, wraca z paką. Nie no.
Jelka, Jelka, no.
Skoczek jebo!
Pa, jeszcze jednego się nauczyłem ostatnio.
O kurde! To na głęboko magii?
Tak, no tutaj wybucha w tym miejscu.
Jak to wygramy, to PogChamp. No, od gościu coś, nie wiem co ty zrobiłeś. Nie wiem co się stało teraz.
No,
Czy warto dać sto złotych na ma matę pod mysz? Matę pod mysz? Jaką matę, Duduś? Duduś, co ty pier...
Masz go?
Co? Co?
Maybe under. One more short.
Short.
Last connector, connector.
W ogóle...
Nice.
W ogóle jeden na dwa.
Easy, I say, блядь. Let's go.
Kurde.
Poland too strong.
Gdzie co? Kurde.
Teraz nagle git jesteś. Jesteś gitem teraz.
Tak, gitem.
Tak, teraz jesteś git, bo wygrałeś rundę.
Ty, kur... co ty robisz? Martyna se z dołu, pow. <laughs> Tomuś! <laughs> Co się stało?
Co?
Nie. Widziałaś to?
Stało, ty? Kto to widział? Ej.
Chłopco napier... na śmieciach, kurwa, Wiktorię, tak.
Nie. Ale ja jestem teraz, wychodzę z Medbeja.
No. Medbeja. <laughs> Tomuś. O.
Wiem wszystko, to jest Naj, Naja i Pauli. Co? A oni tam... O kur...
Gratulacje, detektywie, kur...
A oni tam ja widziałem jak biegli. A ja myślałem, że to jedyni tam.
Dobra,
To z góry musieli, ktoś musiał wbiec.
Czekaj, gdzieś ciało.
No na O dwa. Bo ja popatrzyłem, myślałem, że to Sajo zginął.
A, nie.
Bo tam Sajo i Pago zostali w O dwa i myślałem, że oni zginęli.
Nie. Ty mnie chłopie kompromitujesz, kur...
No. to ja chyba widziałam miał,
Ty, to, jest twój moderator? Damian?
Tak.
jak wchodziła do Mena.
Ostatni raz gra chyba z nami.
Chyba.
Albo w sumie głęboko palę.
Ogólnie. Uważaj, skracam.
Jaką petardę ma to. Nie.
Chciałbym pozdrowić najlepszego streamera Jaimera, który prawie codziennie daje nam tyle radości i uśmiec.
Nie, patrzę sobie
Jeszcze raz pozdrawiam cię Pago.
To jest
Ty chuj.
To jest las chyba.
Zniszczę cię za to.
Gdzie jest reszta?
Chowaj się, Wajzer, ja patrzę cross.
Gdzie jest reszta?
U, u!
W challenge'u będzie, kurwa.
Tunel raz, to, to... Nie, już nie wejdzie, nie rób tego!
Zamknij się, jak pikuję, tak!
Trzy fragi brakowały, no. Połamie cię!
Co ty mówisz, ty?
Połamie...
Gówniarzu, do kogo to było?
Słyszałam, w ogóle masz strasznie cicho mikrofon.
Ta. Rozjeb... nowy seku, bo nie będzie z nami grała.
No kupiłam sobie, kupiłam sobie nowy, czemu jesteś toksyczny?
Podgłosi!
Powiedz teraz coś.
Cześć, samotny guru.
Wiki? Halo. A weź bliżej pójdź ten mikrofon. Halo.
A weź wstać teraz go sobie w dupkę.
Co on gada, ty?
Co?
Dobra, Haju, dobra.
<laughs> Ja pierdolę.
Snax wybiegał z weaponsów, a Majszego już tam nie było.
Ej, bo ej, ej, nie, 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 dajcie mi powiedzieć.
No dobrze. no.
Ja nie zdążyłem wyjść z tego. Na początku fejkowałem taska, bo patrzyłem i mówię, albo ty Minako zabijesz Snaxa, albo jakoś na odwrót będzie. I wyszedł Snax pierwszy i, i ja nie zdążyłem wyjść z weaponsów, nie zdążyłem wyjść. A nie, Przepraszam, zdążyłem, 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 przepraszam, przepraszam, no.
Jak to? Nie. nie było cię w weaponsach.
Po, proszę mnie przeprosić. Wyszedłem i jestem...
Co?
Jestem, jestem
Naćpany,
Co ty ćpiesz?
Jestem w download.
Czyli zebrał ekipę na Amonga, po czym was zostawił i poszedł na C S a.
Tak.
No, wiedziałem. Bo to jest chuj taki zdradliwy śmierdziel z, w okularach.
Wyszedł sobie z kraty. Zabił mnie drzwi, jest.
Nice.
B.
Uuuu!
Tak, nie jak coś.
Nie, no ostatnio nie chciałeś, no Paweł.
No jak?
No ostatnio mówiłeś, że nie trzeba.
Pevor, przestań dyskutować ze starszymi. Co to jest kurwa za młodzież teraz?
Ja nie wiem, no muszą być No jak?
A ty się, ale... Mo... Mateusz, zacytuję, możesz się nie wpier...
Dlatego jeszcze gra. Biega se po mapie.
A mordę zamkniesz?
Ciał będzie szukać teraz. I drugą
Ciebie się akurat nie pytałem.
Mordo, ja go na... Nie mało.
Przepraszam.
Zdrówko.
Zdrówko.
Na zdrowie.
O.
Dziękuję.
Nie no, tak fajnie kichnęła. Halo, jestem ja? Czarny.
Dawaj Simona szybko. Dawaj, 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 dawaj szybko.
Te kable nad elektrykiem łączyłem.
A no, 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 było, było, było.
Dobrze, Raven, za to śmianie się ze mnie.
Zamknij łeb.
U. Ej, nie żyjesz, nie gada!
Tylko tam trzyma go za ryja.
Było tak?
No bo wtedy, ale wtedy gość był na galerii chyba, nie?
Pevor. No. Dopóki nie tego nie zabijesz, to nic nie wejdę do meczu, to musisz zabić, bo ja nie mogę patrzeć na to. Jak ja patrzę, odpalam tabelę i nie mogę, muszę klawisz sobie wziąć chyba.
No, co ja mogę
To jest tak, dla mnie to jest tak śmieszne.
No, ten mecz wyciągnąć taba w ogóle, wyciągnij z tego taba ten mecz może.
Ja nie mogę, zero szesnaście to tak na mnie działa.
Zawołaj Negewa, niech się tam wygryzie.
Pawko, oglądałem, smutno było. Wszędzie wygrywałeś, wszędzie przegrałeś.
Ja wszystko pod nogi mu się odbija, no.
No to jest, panie sędzio, to jest
Ja bilans jeden cztery na razie.
Ale to jest zwycięstwo honorowe, bardzo dobrze.
no Kur...
No jest, jest.
no
To jak za cztery wygrane.
Ale psycha...
Co jest ty? Galo pcha.
Gala jeden.
Rampy nie widzę.
Kur... Domek B. Nie. Co ja gram? Co się stało? Ludzie! Zabierzcie mi ten komputer!
A, Sodę zaskoczył. Kanapka.
Ale żeś miodu dał.
W rampie jeden dziesięć.
No to to jest co to teraz?
Nie wiem.
Wybierze dopiero.
Dominacja. No to masz widzisz, dwunastu graczy tylko. Będziesz... Ty, Gary był dobry? Czy kar kartel, co? Kartel, nasza mapa, kurwa.
Ej, gada mi jakiś chłop!
Utkaj kurwa, bo ci zaraz jedziemy.
Zuka bliat, zuka bliat.